Dzisiaj nie dotykam żadnych ludzi w Stumble Guys, bo jak ich dotknę, to muszę użyć emotki zaczepki. No i słuchajcie, w końcu dzisiaj nagrywam Stumble Guys, gdzie mam nie dotknąć żadnych ludzi. No i dajcie łapkę do góry i subskrypcję na tym kanale, jak tutaj widzicie. No i co, bierzmy się do odcinka. Dobra, więc widzowie, ale oczywiście najpierw zostawcie łapkę do góry i subskrypcję, a ja kręcę, słuchajcie, tym kołem szczęścia, które właśnie jest tutaj i zobaczymy, co z niego uda mi się dropnąć. Może coś fajnego, może nie, zobaczmy. Dostajemy pięć klejnotów. No to lepsze niż żetony, co prawda. No i mamy jeszcze drugie kręcenie. Słuchajcie, więc mamy drugie koło szczęścia i uwaga, uwaga, co mi się tutaj trafi. Nie gadaj, że znowu to samo. A nie, trzy żetony, kurde. Dobra, pięć klejnotów lepsze. Okej, słuchajcie, więc co dzisiaj robimy? Dzisiaj zagramy sobie w legendarnego Block Dasha i za każdą osobę, jaka mnie dotknie, muszę bez przerywania ukończyć całą emotkę zaczepki, zaczepki. Całą bez skakania, więc to będzie naprawdę ciężkie. I od razu muszę to zrobić, bez czekania na odpowiednią przeszkodę, po prostu to robię, więc gramy w legendarnego Block Dasha. No i mamy. I teraz pilnować tylko, jak ktoś oczywiście zrobi na mnie wślizg i uderzy, to też się liczy. Dobra, więc ja tu żadnego, słuchajcie, gracza nie dotykam. Tak się w miarę staram przynajmniej nikogo nie dotknąć. O, nie, dotknąłem tego szkieleta, więc czekajcie. Muszę zrobić tą emotkę zaczepki oczywiście. Dobra, idziemy tutaj. Ej, to będzie ciężki challenge. Chyba nie dotknąłem tego kosmity, tak mi się wydaje. Ej, to naprawdę będzie ciężki challenge, słuchajcie. I nie będziemy grać tylko w legendarnego Block Dasha, bo jak skończymy, to zagramy sobie w coś innego. Znowu muszę użyć. Okej. O nie. Najgorzej, że teraz będą te skoki. Uuu, chciał mi walnąć. Dobra. Okej, nie dotknąłem żadnego człowieka. Nie, nie dotknąłem nikogo niestety. W sensie, no dobrze. Dobrze, że nie. A, dotknąłem, dotknąłem. Więc robimy, o kurde. Dobra. Ja tu tak sobie zrobię. O, nie, nie wiem, czy dotknąłem. O, teraz dotknąłem, ale dobra, to już się nie liczy, bo wygrywamy, słuchajcie. Ej, ale to naprawdę może być ciężkie. A potem, y, żeby nie było, że gram w samego legendarnego Block Dasha, bo teraz codziennie na odcinkach będę grał, to mogę, słuchajcie, zagrać w wydarzenie Beast Challenge. Y, albo, albo dobra.
Yy, dobra, mamy leg- Block Dasha legendarnego. Ej, ja już dotknąłem na sam początek. Czekajcie, tylko muszę poczekać. Dobra, robimy. Okej. Jest. Dobra, nikogo teraz nie dotknąłem. O nie, czekajcie, bo przez przypadek użyłem nogi, a dotknąłem tego pikselowego mister Beast, znaczy tego latającego mister Beasta. Boom. Dobra. Ej, dobrze, że jak nie dotknę, to... Dobrze, jak dotknę, to odcinek się nie kończy. Bo taki chciałem wymyślić, ale stwierdziłem, że to by było za głupie. Ja nie dotykam tutaj nikogo, słuchajcie. Nie dotknąłem. Ej, ale ten magiczny mister Beast jest fajny w sumie. O, dotknąłem, dotknąłem, ale dobra, używamy emotki zaczepki, skończyła się, więc ja tu sobie po prostu tak użyję. Albo nie, od tego momentu zróbmy tak, że jak nie dotknę żadnej osoby, to nie mogę używać emotki zaczepki. Tak se, słuchajcie, zróbmy. O, dotknąłem, więc używamy. Dobra, ej, to serio jest mega już ciężkie. Mega cięższe to się robi, nie wiem, czy dotknąłem, chyba nie. Chyba nie, więc przenikamy. O, dotknąłem, teraz dotknąłem jakiejś astronauty. O nie! Nie. Dobra, o nie, dotknąłem szkieleta, dotknąłem szkieleta. Czekajcie, bo ja przez przypadek puściłem. Teraz muszę dwa razy zrobić. O, trzy razy muszę, czekajcie, bo trzy razy muszę emotkę zaczepki zrobić. O, czekajcie, zrobię dwa razy na kolejnej rundzie, bo teraz to, nie, to się nie wyrobiłem, przepraszam widzowie, ale ja się nie wyrabiam, więc dwa razy emotka zaczepki w następnej rundzie. Yy, ale przynajmniej doszliśmy do finału i to jest najważniejsze. Bo to jest najtrudniejszy challenge, no może prawie, bo Stumble Guys Hardcore był tak naprawdę mega trudny. Więc jeszcze dwa razy muszę zrobić. Dwa razy, słuchajcie, robię emotkę zaczepki. Już muszę trzy razy. O, o, dobra. Czekajcie, bo trzy razy muszę emotkę zaczepki zrobić. Pierwsza. Dobra. Druga. Okej. O, czekajcie, bo... Nie, i trzecia jeszcze będzie. Teraz jeszcze dwie muszę. Dobra, to jest pierwsza. I tu druga. Dobra, udało się, słuchajcie. Udało się, myślałem, że nie zdążę, ale się już udało. Dobra, więc let's go. Odbijamy się i pięknie tutaj lecimy, dobra. Już chciałem tutaj użyć emotki zaczepki, ale dobra. Okej. A to będzie ciężkie bez emotki zaczepki, bo ja jestem do niej przyzwyczajony. O, dwa razy muszę zrobić, bo dwa razy mnie ktoś dotknął. To dwa razy, ja nie mogę, ale to jest męczące po prostu. O, o, rozwalił mi tu przejście, a sam zdechł. W sensie, <laughs> umarł. O, znowu raz muszę... O nie! Nie wiem, chyba zdążyłem, tak mi się wydaje. Dobra. No nie! Walnął mnie. O nie, raz muszę zrobić. Raz.
Zrobione. Więc teraz lecimy tutaj. Okej. I teraz, o nie. Dobra. I chyba nikt mnie nie dotknął. Słuchajcie, chyba nikt, nikt, a nikt mnie nie dotknął. Jest! Ej, ja sam z barankiem teraz zostałem. To dobrze, że nas nie ma już tylu, bo teraz siebie może na bank nie dotkniemy. Mam nadzieję, że mnie tylko nie dotknie, bo ja go nie... Ja będę się odsuwał. Ja nie mogę. Naprawdę nie mogłem używać tych emotek zaczepek. A teraz czas na wydarzenie, słuchajcie, i gramy w wydarzenie pod tytułem Wszystko jest możliwe, czyli trzy losowe rundeczki. I słuchajcie, w ogóle zapomniałem wam na początku powiedzieć, ale wpadajcie na mój drugi kanał Alex Plus, gdzie jest tylko jeden film niestety. Ale dobra, lecimy. Nie, nie dotknąłem nikogo. Nie! Chyba nie dotknąłem, tak mi się wydaje. O kurde, no trzy. I cofnęło mnie do początku. Bo ja tak się staram po prostu ludzi unikać w tej grze, ale dobrze, że przynajmniej nikogo nie dotknąłem, no. Wtedy by były jeszcze większe problemy. Ale super, słuchajcie, idziemy tutaj. Nie dotykamy nikogo, żeby nie robić na tej mapce emotki zaczepki. O, dotknąłem Dynamitrona, to czekajcie, muszę zrobić pełną emotkę zaczepki, widzowie. Dobra, jako ostatni wszedłem do mety. O kurde, a już się bałem, że tego nie przejdę, bo tak na początku mnie wszędzie cofało. Ale na szczęście nam się udało. Więc następna giereczka, to co mamy? Oby coś fajnego. Turbo Temple. Dobrze, bo tutaj nikogo nie dotknę, bo jak dotknę czyjeś auto, to to się nie liczy, ale dawno nie grałem w tą mapę. Nawet mi o niej nie przypominajcie, bo ja jej tak nie lubię. Nie lubię map takich z autami. Ale auto to się nie liczy jako osoba. Auto to się, słuchajcie, nie liczy jako osoba. Więc lecimy. Kurde, bo ja tu się zagapiłem i spadłem przez to. Więc, o nie, ja nie lubię tej mapy. Właśnie dlatego, właśnie przez te, słuchajcie, przez te skoki ich nie lubię. Oh my god. Bo tylko osiem osób może przejść. A jak nie przejdę tego, to zrobimy sobie może jeszcze jedną rundeczkę. Bo tu są dwa okrążenia, widzowie, a ja nie, nie wyrabiam się z tymi okrążeniami. Dobra, czekajcie. Bo... Ej, ja, ja teraz nie ogarniam. Dobra, używam boosta, używam boosta. Jeszcze w te sikiery wpadam, masakra. Dobra, ale mam nadzieję, że przejdziemy. W sumie chyba nie, bo ja nie lubię tej mapki i rzadko kiedy ją przechodzę. Ja ją nie grałem przez pięć miesięcy chyba. W Stumble normalnie. Przez pięć miesięcy.
Ej, a te emotki można używać, ale one nic nie dają w aucie. Dobra, więc lecimy. Ja tu używam boosta i boosta, dobra, i jeszcze jakieś boosty tutaj inne porzucane na mapie są. Więc teraz korzystam z tych ramp, słuchajcie, bo te rampy mi dają trochę boosta. I mam nadzieję, że osoby żadne mnie tutaj nie dogonią, że w sensie nie wyprzedzą, że nie wjadą pierwsi na metę. Tam już widzę kogoś przede mną, tu ktoś mnie jeszcze dogonił. Ktoś mnie ciągle zaprasza do grupy. O nie! Czekajcie. Bo ja nie panuję teraz nad pojazdem, dobra. Używam boosta, słuchajcie, i lecimy, i lecimy teraz tutaj. Już jedna osoba jakaś przeszła, przeszła, więc ja też chcę to przejść. Szybko boost, dobra, boościor. Tutaj wleci kolejny. Dobra, teraz używam swojego boosta, słuchajcie. Ej, może się wyrobię jeszcze, mam szansę się wyrobić. Tutaj jest jakiś booster. I uwaga, jako piąty z ośmiu, słuchajcie, przechodzę jako piąty w końcu. Yy, udało mi się to przejść. Za dużo montażu to ja w filmach nie robię, każdy wie. Nawet to widać, gość jak skręca w ogóle. Dobra, i teraz słuchajcie, doszliśmy do finału i mam nadzieję, że ten finał będzie mega ekscytujący. A, a piszcie mi też propozycje na następne filmiki, bo mi się już kończą propozycje, co mogę nagrać, ale wiem, że codziennie będzie legendarny Block Dash. O kurde, ej, w ogóle na finał nam się Block Dash trafił. Jak nieźle, jak nieźle, dobra. O, bananek mnie nie dotknął chyba. Na szczęście na tamtej mapce nie musiałem się z nikim uwerać. Teraz lecimy tutaj. Ktoś ma tą glitchy z poprzedniego sezonu. Ja mam tego mister Beasta Magika. I każdy chyba sezon turniejowy trwa czternaście dni, bo kiedyś trwał piętnaście. Nawet kiedyś miał piętnaście poziomów, teraz ma dwadzieścia y, od tamtego turnieju. O, muszę robić emotkę zaczepki. Do, ej, dobra, na ostatniej chwili, słuchajcie, zdążyłem, ale ja nie mogę, co to było? Normalnie na ostatniej chwili. O, małpa mnie dotknęła chyba. Słuchajcie, małpa mnie dotknęła, więc muszę zrobić emotkę zaczepki i zrobiłem. Bo tak normalnie to bym nie musiał robić. O nie, znowu jakiś pikselowy mister Beast mnie dotknął, ale zrobiłem emotkę zaczepki. Cacy. Prawie, prawie bym wpadł w kolce i może nawet finał przy tym wygramy, czekajcie. Może nawet finał przy tym wygramy, kto wie. Ja tutaj... No, no, przestań mnie zapraszać. Dobra, ja się tak odbiję. O nie. Nie, najgorzej.